Cześć, witajcie. Dziś zapraszam do testu telefonu w metalowej obudowie ze skanerem odcisków palca z 3 GB pamięci RAM oraz Androidem 6. Mowa o Ulefone Metal, który kosztuje, uwaga, uwaga, jedynie 400 zł. Zapraszam do testu. Ulefone Metal był reklamowany jako smartfon mający najlepszy stosunek wydajności do ceny wśród pięciocalowych urządzeń. Na papierze specyfikacja urządzenia wygląda bardzo dobrze. Za 400 zł ciężko jest znaleźć telefon mający podobne osiągi. Mamy tu pięciordzeniowy procesor o taktowaniu 1,3 GHz, 3 GB RAMu, Androida 6, 13-megapikselową kamerę i także baterię o pojemności ponad 3000 mAh. A to wszystko za około 400 zł. Naprawdę rewelacyjna cena. Czy to naprawdę jest tak wyśmienity telefon w niskiej cenie? O tym dowiemy się za chwilę. Zatem zacznijmy od pudełka. Muszę Wam powiedzieć, że producent dodał dosyć bogaty zestaw akcesoriów. Poza telefonem znajdziemy tam oczywiście ładowarkę, kabel USB, klucz do tacy kart, instrukcję obsługi, ale producent zdecydował się jeszcze dodać szkło ochronne na ekran, a także etui z klapką. To zacznijmy od tego, że telefon ten jest dosyć kompaktowy, dobrze leży w dłoni i wykonany jest z metalu, jak sama nazwa wskazuje. Przedni panel pokryty jest taflą zakrzywionego szkła Gorilla Glass 3. Na górze mamy zestaw standardowych czujników, głośnik oraz obiektyw kamery. Natomiast pod wyświetlaczem znajdują się pojemnościowe przyciski funkcyjne Androida, które niestety nie są podświetlane. Przyciski regulacji głośności oraz załączania ulokowano po prawej stronie, natomiast po lewej stronie znajduje się taca kart. Tradycyjnie już na górze ulokowano gniazdo słuchawkowe 3,5 mm, a u dołu mamy gniazdo micro USB oraz mikrofon. Ładnie prezentuje się tył telefonu, widzimy tam obiektyw kamery, dwutonową diodę doświetlającą LED oraz skaner odcisków palca. Na tylnej metalowej pokrywie z tyłu znalazł się też głośniczek, który na szczęście zabezpieczony jest dwoma wypustkami, które zapobiegają zasłonięciu otworów głośnika, kładąc telefon na pleckach. W górnej i dolnej części tylnej pokrywy są dwie plastikowe wstawki, pod którymi kryją się anteny telefonu. Telefon ten posiada 5-calowy wyświetlacz w rozdzielczości jedynie HD. Oferuje dosyć dobre kąty widzenia, naturalne kolory. Czerń jest niestety trochę wyblakła, maksymalny poziom jasności też nie jest jakiś rewelacyjny, ale w słoneczne dni będziemy mogli z telefonu korzystać. Minimalny poziom jasności w nocy nas nie oślepi. No i muszę stwierdzić, że pod pewnymi kątami widoczna jest degradacja kolorów. Oczywiście kolorystykę ekranu możemy troszeczkę poprawić za pomocą dołączonej aplikacji MiraVision. Ulefone Metal pracuje pod kontrolą Androida 6, który pozwala nam zarządzać uprawnieniami aplikacji, lepiej zarządza energią, no i możemy też personalizować sobie menu z przełącznikami. Producent zdecydował się na zmianę wyglądu Androida, pozmieniane zostały niektóre ikonki. System ten ma zaimplementowaną obsługę sporej ilości gestów, obsługuje też gesty na wygaszonym ekranie, na przykład podwójnym tapnięciem w ekran wybudzimy telefon. Na główne pulpity dodano też przeglądarkę zdjęć oraz aplikację do odtwarzania muzyki. System jest przetłumaczony w około 90%.
No kolejną zaletą telefonu jest obsługa skanera odcisków palców. Muszę powiedzieć, że nie należy on ani do najszybszych, ani do najdokładniejszych. Zeskanowanie wilgotnego palca może skończyć się niepowodzeniem. No to przejdźmy teraz do tej wydajności, którą tak chwalił się producent. Otóż urządzenie to posiada 64-bitowy procesor MediaTeka o taktowaniu 1,3 GHz, który wspomagany jest przez 3 GB pamięci RAM, a to wszystko pracuje pod kontrolą Androida 6. Ta kompilacja powoduje, że urządzenie to działa stosunkowo płynnie, choć zdarzyło mi się dostrzec mikroprzycięcia. Ale podałem też telefon testowi w popularnym benchmarku Antutu, no i uzyskał on tam wynik przekraczający 37 tysięcy punktów, co jest wynikiem, jak na tak tani telefon, niezłym, nawet bardzo dobrym. W tym przedziale cenowym to bardzo dobry wynik. No to przejdźmy teraz do kamer tego telefonu. Telefon ten posiada dwie kamery. Obydwie są niestety interpolowane. Główna kamera ma 8-megapikselowy sensor, który interpolowany jest do 13 megapikseli. No i telefon ten robi średniej jakości zdjęcia. I tak jak to już bywa w chińskich telefonach, o ile ilość światła jest odpowiednia, zdjęcia te są dosyć przyzwoite i nawet prezentują wiele szczegółów, ale ze spadkiem ilości dostępnego światła wzrasta nam ilość szumów i widzimy coraz mniej szczegółów. Telefon ten potrzebuje też troszeczkę czasu, aby złapać odpowiednią ostrość. Zdjęcia nocne pomimo podwójnej diody doświetlającej LED nie wychodzą super atrakcyjnie, jest dosyć dużo szumów widocznych. A jeżeli chodzi znów o filmy, też prezentują one średni poziom. Ale pomimo wszystko w cenie 400 zł nie można narzekać. Po prostu trudno byłoby tam zamontować aparat o lepszej jakości. Jeżeli chodzi znów o lokalizowanie, to muszę Wam powiedzieć, że telefon ten wykrywa satelity amerykańskiego systemu GPS, jak i rosyjskiego GLONASS. Można powiedzieć, że przez większość czasu prowadzi nas dosyć dokładnie, ale nagle ma wyskoki i naszą pozycję lokalizuje nawet 6 metrów poza miejscem, w którym się aktualnie znajdujemy. Czyli zachowuje się on bardzo podobnie jak telefony serii Xiaomi Redmi. Jako nawigacja samochodowa tu oczywiście tego nie dostrzeżymy. Jeżeli ktoś korzysta z aplikacji sportowych typu Endomondo, może już być troszeczkę zawiedziony. Przejdźmy teraz do baterii. Otóż urządzenie to posiada baterię o pojemności aż 3050 mAh, co przy 5-calowym wyświetlaczu w rozdzielczości HD powinno dać dobry wynik. Niestety tak nie jest. Przeprowadziłem jak zwykle test polegający na odtwarzaniu materiałów z YouTube przy maksymalnej jasności i maksymalnej głośności ekranu i okazało się, że telefon ten pracuje jedynie przez 3 godziny i 40 minut, co jest wynikiem tak samo złym jak uzyskanym przez Huawei P8 Lite. No niestety trzeba przyjąć, że będziemy musieli ten telefon ładować niemal codziennie. No pewnie chcecie wiedzieć, ile kosztuje ten telefon. Otóż telefon ten można kupić za około 110 dolarów. W najlepszych promocjach nawet czasami cena spada poniżej 100 dolarów, co jest rewelacyjną ceną. Mój telefon pochodzi ze sklepu Gearbest.com i był on nagrodą w konkursie. Po tej recenzji trafi właśnie do zwycięzcy. No i trzeba przyznać, że cena pomimo wszystko jest atrakcyjna. Podsumujmy zatem ten telefon. Otóż telefon ten wyposażono w metalową obudowę, skaner odcisków palca, 3 GB pamięci RAM, Androida 6. To wszystko są cechy telefonów droższych niż 400 zł, ale telefon też ma słabsze punkty. Wśród nich należy wymienić Przeciętną kamerę, ale najsłabiej tu wypada jednak bateria. Ale jak ktoś jest w stanie się pogodzić z mniejszą pojemnością baterii, a szuka małego telefonu w bardzo atrakcyjnej cenie, to z całą pewnością powinien się poważnie nad telefonem zastanowić. Mam nadzieję, że Wam się podobał test, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jednak ten telefon Wam nie odpowiada, to subskrybujcie kanał, bo za kilka dni będę testował kolejne telefony prosto z Chin w bardzo atrakcyjnych cenach oczywiście. A testuję nie tylko telefony, testuję niemal wszystko, co jest w Chinach opłacalne, także warto subskrybować. Do następnego razu, cześć!